Najstarszy, najstarsze święto chrześcijańskie związane z obchodami zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Święta Wielkiej Nocy są najważniejszym wydarzeniem w polskiej tradycji. Nastają z nadejściem wiosny, zwiastują odrodzenie i szczęście, a dzielenie się jajkiem ma prowadzić do pojednania. Święto obchodzone w niedzielę wieńczy Wielki Czwartek, Wielki Piątek i Wielka Sobota, tak zwane Triduum Paschalne, gdzie niedziela jest najważniejsza i najbardziej uroczysta. Po Wielkiej Nocy następuje poniedziałek wielkanocny, tak zwany lany poniedziałek, czyli śmigus dyngus. W okresie Wielkiej Nocy przygotowujemy ozdoby wielkanocne, czyli pisanki. Są to jajka zdobione różnymi technikami, najczęściej malowane ręcznie. Są one ozdobą święconki i stołu wielkanocnego, do którego zapraszamy. Przekazuję głos księdzu. Bardzo proszę.